Każde równanie składa się ze znaku równa się, który, który nam rozdziela równanie na lewą stronę i prawą stronę. I ustalamy, że po stronie lewej musimy doprowadzić do takiej postaci, gdzie będą niewiadome, natomiast po stronie prawej będą liczby. No i teraz sprawdźmy. Niewiadome po stronie lewej, czyli wyraz trzy x i minus dwa x. Natomiast po stronie prawej jest, powinien być, powinna być, powinien być wyraz z siódemką i też liczba minus dwadzieścia dwa. No dobrze, to teraz co musimy dalej zrobić? Zwróć, zwróć uwagę, że trzy x jest po dobrej stronie. Jeżeli jest po dobrej stronie, to po prostu ją spisuję. Ona ma tutaj, to jest trójeczka z plusem, więc ja też o tym plusie będę pamiętała. Teraz po stronie prawej jest minus dwa x, teraz ja muszę przerzucić minus dwa x na stronę lewą i aby to zrobić, to muszę znak tej liczby zmienić na przeciwny. Czyli jeżeli jest minus dwa x, jak przerzucam na stronę lewą, to dam znak przeciwny, czyli będzie plus dwa x. Równa się. Po stronie prawej natomiast są liczby, czyli minus dwadzieścia dwa, od niej rozpocznę, ona jest po dobrej stronie, więc po prostu spiszę minus dwadzieścia dwa. Natomiast minus siedem musi przejść na stronę prawą, zatem znowu, jeżeli przerzucam, to zmieniam znak na przeciwny, czyli jak jest minus siedem, to teraz będzie plus siedem. Teraz ym, mam już uporządkowane, po lewej stronie są wyrazy z x-ami, po stronie prawej są liczby. No i teraz przystępuję do redukowania wyrazów podobnych, tutaj wstawię tutaj te blokady. No i mamy trzy x dodać dwa x to jest pięć x, równa się minus dwadzieścia dwa dodać siedem, czyli mam oddać dwadzieścia dwa, mam siedem, to mam na minusie jeszcze piętnaście. Zwróć uwagę, jak, jak, jak zapisuję równanie, jedno pod, pod drugim. I teraz tutaj jeszcze ja szukam x, więc przeszkadza mi piątka, więc aby ją usunąć, ja po prostu obustronnie podzielę przez pięć. Czyli przez, dzielę przez liczbę, która stoi bezpośrednio przy x. Skracamy i wychodzi, że x jest równe i ustalamy znak minus podzielone przez plus daje nam minus piętnaście podzielone przez pięć to jest trzy i koniec naszego przykładu. No to teraz przejdźmy do przykładu drugiego. No to mamy najpierw tutaj teraz zaznaczymy sobie wyrazy, wyrazy wolne, czyli po prostu liczby i wyrazy z x. I wyrazy z x muszą być po stronie lewej. Teraz tutaj przed piątką, jak nie ma znaku, to znaczy, że jest plus. Przed cztery x, jak nie ma znaku, to też plus. I możemy sobie te plusiki dopisywać. No to teraz sprawdźmy. Minus dwa x jest po stronie dobrej, więc po prostu spiszę minus dwa x. Pamiętam o tym znaku. Po stronie prawej jest plus cztery x, więc muszę przerzucić na stronę lewą. Zmienię zatem znak na przeciwny. Będzie minus cztery x.
Równa się. Po stronie prawej zaś spiszę minus siódemkę, bo ona jest po dobrej stronie, ale plus piątka musi przejść na stronę prawą, zatem dostanie minusa. Zmienię jej znak. I teraz wstawiamy blokady i redukujemy wyrazy podobne. Minus dwa x i minus cztery x, czyli mam oddać dwa i mam oddać cztery, to mam razem oddać sześć. Po stronie prawej mam oddać siedem i mam oddać pięć, to mam razem oddać dwanaście. Teraz przed x, przy x stoi dwu, szóstka, minus szóstka, więc muszę obustronnie podzielić przez minus sześć, czyli przez liczbę, która stoi przed x, przy x, bezpośrednio przy nim. Skracam i x jest równe. Ustalam znak. Minus i minus podczas mnożenia i dzielenia daje nam plus, zatem tu będziemy mieli plusa. dwanaście podzielone przez sześć to jest dwa. I mamy wynik. Teraz natomiast co w takim przykładzie, kiedy się pojawiają nawiasy? To muszę najpierw pozbyć się nawiasów, tak ładnie mówiąc, powinnam je po prostu opuścić, czyli muszę, wymno-, muszę przemnożyć każdą liczbę w nawiasie przez liczbę, która stoi przed nawiasem. Przy czym najpierw pamiętam zawsze o znaku, czyli minus dwa razy siedem, czyli minus razy plus daje mi minus, dwa razy siedem to jest czternaście. Dalej mamy minus dwa razy minus cztery x, to będzie minus razy minus daje nam plus i dwa razy cztery x to będzie osiem x. Równa się po stronie prawej, po prostu ją spisuję. I znowu mamy wyrazy z x, pilnuję znaków i wyrazy wolne. Po prostu liczby. Plus osiem x jest na dobrej stronie, zatem przepiszę po prostu plus osiem x. Tego plusa mogę nie pisać, ale tak, żeby wszystkie znaki były widoczne, to ja go jeszcze zapiszę. Minus osiem x jest po stronie prawej, zatem muszę przerzucić na stronę lewą, zatem zmienię znak na przeciwny. Dalej, plus sześć jest po dobrej stronie, po prawej, natomiast minus czternaście jest po stronie lewej, muszę przerzucić na stronę prawą, zmieniam znak na przeciwny, to będzie plus czternaście. Teraz stawiam blokady i będę redukowała wyrazy podobne. Minus osiem dodać osiem to będzie szesnaście x jest równe. sześć dodać czternaście to jest dwadzieścia. No i teraz muszę pozbyć się tego, co stoi przy x, jest to liczba szesnaście, czyli obustronnie podzielę przez szesnaście. Tutaj skracam i wychodzi mi, że x jest równe dwadzieścia szesnastych, ale jeszcze ten ułamek mogę skrócić. Mogę skrócić przez cztery, wyjdzie nam pięć czwartych i wyciągnę całości, to jest jedna cała i jedna czwarta. I rozwiążę jeszcze jeden przykład.
dwa x odjąć x plus siedem jest równe cztery i w nawiasie dwa x odjąć trzy i do tego dodam jeszcze jeden. No i teraz tutaj dosyć sporo się w tym przykładzie dzieje. Czyli teraz jeżeli przed nawiasem nie ma niczego, to tutaj stawiam jedynkę, jedynkę, czyli będę musiała opuścić nawias, mnożąc wszystko, co w nawiasie przez, przez liczbę minus jeden. Natomiast tutaj po stronie prawej mam też nawias, czyli przez cztery pomnożę wszystko, co jest w nawiasie tutaj. Czyli dwa x nie jest połączone z nawiasem, po prostu dwa x spisuję. I teraz będę zajmowała się tylko tą część, tylko tą, tą część muszę zrobić. No i teraz ustalam znak. Minus jeden razy plus jeden x daje mi minus jeden x. Minus jeden razy plus siedem, minus razy plus daje mi minus siedem równa się. Raz przez cztery. cztery razy dwa x to jest osiem x. cztery razy minus trzy, czyli plus razy minus daje mi minus, cztery razy trzy to jest dwanaście. I plus jedynka jest poza nawiasem, to ją po prostu spisuję. Teraz znowu muszę umieścić wyrazy z x po stronie lewej. To jest wyraz z x, z x, tutaj też. Natomiast pozostałe to są liczby, czyli te, które muszą być po stronie prawej. No i teraz się zajmuję liczbami, czyli przed dwójką jest plusik, czyli przepiszę dwa x, jest minus jeden x jest po dobrej stronie, ale już osiem x, przed którym też jest plus, jest po stronie prawej, więc przerzucam na lewą, zmieniam znak na minus, czyli będzie minus osiem x i równa się. Po stronie prawej mam minus dwunastkę i plus jedynkę, ja to spiszę, jest po dobrej stronie, nie muszę tutaj niczego zmieniać, natomiast minus siódemka jest po stronie lewej, przerzucam ją na prawą, czyli dostaję ode mnie w tym momencie plusa. Teraz będę redukowała wyrazy podobne, czyli stawiam blokady, no i wykonuję działanie. Mam dwa x, o dwa x odjąć jeden to mamy jeden x, jeden x odjąć osiem, czyli mam jeden, oddaję osiem, zostaje mi jeszcze tutaj długu siedem, czyli będzie minus siedem x jest równe. Mamy minus dwanaście oddać, jeden plus siedem to jest osiem, minus dwanaście plus osiem to będzie minus cztery. Teraz usuwam to, co stoi przed, to, co stoi przy x, czyli dzielę obustronnie przez minus siedem. Skracam i x jest równe. Minus i minus daje nam podczas dzielenia i mnożenia plus, czyli będzie, będą cztery siódme.